Właśnie znalazłem niesamowitą bazę na swoim serwerze. Ogólnie wiecie, Dragon to jest serwer wojen gildii i raczej każdy o tym wie. Natomiast tutaj DJ Palasite.pl 2009, Skalmar oraz Dawid Jasper 123, no jednak postanowili, że zbudują sobie coś takiego. I tutaj chyba chłopaki naprawdę pomylili serwer wojen gildii z serwerem jakimś freebuild, bo chyba będą zaraz zakładali działkę. DJ Palasite na przykład robi sobie farmę elegancko, Skalmar na razie szuka swojego zajęcia, ale widać, że tutaj chłopaki <laughs> rozpoczynają bardzo nietypowo rozgrywkę na Dragonie. Dałbym im na sam początek diamenty, ale to nie byłby dobry pomysł. Dlatego, bo może się okazać, że na przykład ten oto delikwent jest odpalony i dlatego właśnie w tym momencie budują taką dziwną bazę, żeby właściwie to trapować jakichś innych graczy, którzy mogliby się na to nabrać. Dlatego my ich dzisiaj zaskoczymy i zrobimy pewnego trapa. I tutaj raczej zrobimy klasyczka, czyli po prostu gdzieś ukryjemy skrzynkę. Tutaj pod ziemią mają farmę kurczaków, więc postanowiłem, że tutaj za ścianą, słuchajcie, wykopię taki oto kwadrat. No i następnie postawimy tutaj pewne cenne rzeczy. Otóż dosłownie za tą ścianą zbudujemy po prostu mini bazę. Dobra, mini baza, słuchajcie, jest zbudowana, tak się ona prezentuje i no słuchajcie, jak ktoś tutaj wkopie, znaczy, że po prostu jest odpalony, bo tego w teorii nie powinni w ogóle zobaczyć. Skalmar w tym momencie coś takiego dziwnego tutaj buduje, nie wiem, co się tutaj dzieje. Tu w ogóle jakieś TNT leży. DJ Palasite w tym momencie schodzi, słuchajcie, na dół i zobaczymy, co z tego będzie. Co on tutaj TNT kładzie? O co tu chodzi? Ej, patrzcie, DJ Palasite się tutaj wkopał. No to nie, panie kolego, bardzo mi przykro, ale dostajesz w tym momencie banicję. No i oprócz tego usuwamy im całą bazę. Cheaterzy zbanowani, a wy dołączajcie czym prędzej na serwer, bo niedawno wystartowała nowa edycja.